Mecz trzydziestej pierwszej kolejki P K O Ekstraklasy, w którym K G H M Zagłębie zagrało z Łódzkim Klubem Sportowym, zakończył się wygraną Miedziowych jeden do zera. I to spotkanie odbyło się w szczególnych okolicznościach, bowiem po raz pierwszy od czasu wybuchu pandemii z udziałem publiczności. I zanim przejdziemy do głównej części dzisiejszego studia, chciałam serdecznie podziękować kibicom za przestrzeganie wszystkich obowiązujących zasad. Zagłębie do Gdyni pojechało nowym autobusem, będącym częścią floty Mercus Logistyka. Zobaczcie efekty projektu, nad którym prace trwały od bardzo wielu miesięcy. W materiale zobaczycie między innymi selekcjonera Czesława Michniewicza i trenera Gdynian Ireneusza Mamrota, który specjalnie dla Zagłębie Channel podsumował nastroje arkowców. Ponadto w materiale zobaczycie też specjalny kod rabatowy, dziesięcioprocentową zniżkę do wykorzystania w naszym sklepie internetowym. To tak w ramach podziękowań za to, że wspieracie i oglądacie materiały Telewizji Klubowej Zagłębia.
Zgodnie z planem rozpoczynamy rywalizację w grupie spadkowej od zwycięstwa z L K S-em Łódź jeden do zera. Jedyną bramkę w piątkowym spotkaniu zdobył Damian Bohar, który wykorzystał fantastyczne podanie Saszy Żywca i w sytuacji sam na sam pokonał Arkadiusza Malarza. Miedziowi mieli jeszcze kilka sytuacji do tego, by podwyższyć wynik spotkania, ale ostatecznie stanęło na jednobramkowym zwycięstwie. To, co może martwić przed spotkaniem z Arką, to absencje spowodowane za nadmiar żółtych kartek. Czwartą, czwartą żółtą kartkę otrzymał Jewgenij Baszkirow. Ósme napomnienie otrzymali Sasza Balić i Lubomir Guldan, a więc warto by się zastanowić, kto zagra w ich miejsce. I tak, Baszkirowa najprawdopodobniej zastąpi Filip Starzyński, który mecz z L K S-em do siedemdziesiątej siódmej minuty obserwował z ławki rezerwowych. W miejsce Lubomira Guldana najprawdopodobniej zobaczymy Dominika Jonczego, a największy problem trener Martin Szewela będzie miał z obsadzeniem lewej strony defensywy. Tam najprawdopodobniej zobaczymy człowieka, naszego człowieka od zadań specjalnych, czyli Kubę Tosika. Jedno jest pewne, warto by wygrać w Gdyni, warto by dopisać sobie kolejne trzy punkty, by jak najszybciej zapewnić sobie utrzymanie w P K O Ekstraklasie i już ze spokojem przygotowywać się do kolejnych spotkań.
Po upływie sześciu miesięcy zespół K G H M Zagłębia ponownie zamelduje się w Gdyni, aby rozegrać spotkanie trzydziestej drugiej kolejki P K O Ekstraklasy. Jest to świetna okazja do rewanżu, ponieważ pół roku temu w grudniowym starciu Arkowcy okazali się lepsi i po bramkach Młyńskiego oraz Jankowskiego wygrali dwa do jednego. Przypomnę, że dla Miedziowych jedyne trafienie zanotował wówczas Filip Starzyński. Kogo należy się obawiać? Choć Arkowcy zajmują obecnie przedostatnią pozycję w tabeli, to spoglądając na ich skład wygląda on naprawdę bardzo imponująco. Pewnym punktem obrony jest między innymi znany z występów w K G H M Zagłębiu Damian Zbozień. Obrońca w obecnym sezonie gra w większości spotkań od pierwszej do ostatniej minuty, dzięki czemu ma na swoim koncie już dwadzieścia siedem występów. W linii pomocy wartościowym zawodnikiem jest wychowanek Arki Michał Nalepa. dwudziestopięcioletni zawodnik cechujący się między innymi dużą szybkością oraz świetnym wyszkoleniem technicznym, wystąpił do tej pory już w trzydziestu spotkaniach, a także może pochwalić się dorobkiem czterech bramek i dwóch asyst. Przeglądając dalsze zestawienie środka pola, naszej uwadze nie może umknąć największy lider zespołu, jakim jest oczywiście Marko Vejinović. Holender jednak nie wystąpił w ostatnich dwóch spotkaniach i jego występ w najbliższym meczu z K G H M Zagłębiem spo-, stoi pod dużym znakiem zapytania. Niewiadomy jest także występ bramkarza Pawersa Steinborsa, który z powodu urazu ominął ostatni pojedynek i tym samym przerwał serię aż stu jedenastu rozegranych pojedynków z rzędu. Jeżeli dołożymy także do tego kontuzjowanego Adama Deję, to w zespole Arki, podobnie jak i w naszym, w najbliższym spotkaniu może dojść do kilku zmian w składzie.
Panie trenerze, drużyna Zagłębia Lubin praktycznie ma już zapewniony ligowy byt. Jest to jeden z bardziej ofensywnych zespołów w naszej lidze. Jak do tego spotkania i do tego rywala przygotowuje się drużyna Arki i jak ocenia trener potencjał tej drużyny przed wyjazdem do Gdyni?
No myślę, że jeśli chodzi o potencjał ofensywny, to każdy sobie zdaje sprawę, że, że Zagłębie to jest taki top, top tej ligi i nazwiska czy Bohara, czy, czy, czy Żywca, czy, czy Starzyńskiego, czy młodego teraz robiącego furorę powoli Białka, już dużo znaczą, do tego ich liczby chyba, chyba jak się nie mylę, to jako tutaj skrzydłowi mają najlepsze w Ekstraklasie w tej chwili i jest to duży, duży potencjał. No nie chcę tu ich za dużo chwalić, bo, bo, bo jeszcze mi się wystarczą moi zawodnicy, no. <laughs> A to nie o to chodzi. No, zdajemy sobie sprawę, z, z kim gramy. Myślę, że, że Zagłębie, jak, tak, tak jak tu zostało powiedziane, no, w zasadzie ma spokojny ligowy byt. Pewnie, pewnie ich cele były trochę, trochę inne, bo, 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 bo uważam, że ten potencjał jest duży, duży tej, tej drużyny. Ale ja tu myślę, że przede wszystkim musimy się nad, o sobie mówić, bo, bo, bo i dla nas jest ważne, żeby zagrać nie tylko dobrze w defensywie, co, co jest kluczem w takim spotkaniu jak, jak Zagłębie przy takiej sile ofensywnej, ale my przede wszystkim musimy zagrać w ofensywie.
Troszkę tych sytuacji było więcej w Płocku, ale to jest dalej za mało i chcąc, chcąc strzelać bramki, musimy ich więcej stwarzać i, i to będzie kluczem dla, dla nas w jutrzejszym meczu.
Trenerze, to bardzo dziękuję, że zgodził się trener na rozmowę i przed nami mecz trzydziestej drugiej kolejki P K O Ekstraklasy, w którym K G H M Zagłębie Lubin zmierzy się z Arką Gdynia. Pan bardzo dobrze zna środowisko Arki, to chciałem tak zapytać. Arka co prawda ma już małe szanse, żeby się utrzymać, ale o co tak naprawdę Gdynianie będą grali w meczu?
Ja nie przekreślałbym szans jeszcze Arki Gdynia, wprawdzie pięć punktów straty do Wisły Kraków to dużo, ale należy pamiętać, że jeszcze w ostatniej kolejce Wisła zmierzy się z Arką i myślę, że to będzie kluczowy mecz, może być kluczowy mecz, pod warunkiem oczywiście, że Arka złapie serię zwycięstw i najlepsza okazja ku temu jest niestety dla Zagłębia już teraz we wtorek, gdy wszyscy bardzo liczą na to, że Arce w końcu uda się zwyciężyć remis z Płockiem, to nikogo nie zadowoli. Jest trochę problemów w Zagłębiu Lubin, kilku zawodników nie zagra, na pewno zagrają młodsi zawodnicy, inni zawodnicy. Także no, wielka niewiadomość tym meczem, ale w Gdyni bardzo wierzą, czuć to na każdym kroku, że jeszcze nie wszyscy złożyli broń i liczą na to, że uda się wygrać dwa mecze po kolei i, i uda się też właśnie nawiązać walkę z Wisłą i jeszcze wszystko może się odwrócić, chociaż sytuacja jest na pewno trudna, ale nie beznadziejna.
Mhm. Możliwe, że z meczu z Zagłębiem nie zagra <clears throat> zarówno Paweł Steinbors, jak i, jak i Vejinović. Czy Adam Deja prawdopodobnie też nie zagra. Będzie to miało wpływ na to, czy Arka wystawi na przykład młodszych zawodników i w konsekwencji na wynik taki końcowy?
Myślę, że tutaj walka trwa o to, żeby Velijenowicz zagrał, z moich informacji, które docierają, jest duża szansa, że Velijenowicz się tak zagra w tym meczu. Jest to siła napędowa Arki Gdynia, najbardziej kreatywny zawodnik, ale też zawodnik obdarzony liczbami, czyli ma asysty, ma bramki.
Mhm.
Takiego zawodnika w ostatnim czasie brakowało. W dwóch ostatnich meczach Arka wprawdzie nie straciła bramki, ale też nie strzeliła i, i myślę, że Velijenowicz jest tutaj, może być zbawieniem dla Arki pod warunkiem, że będzie zdrowy. Wiem, że informacje, które tak jak mówię, do mnie docierają, walka z czasem trwa, do meczu jeszcze trochę czasu zostało i być może Velijenowicz zagra, a to byłoby duże, duże wzmocnienie dla Arki.
Mhm. A co w takim razie może być atutem Zagłębia? Bo mówimy, że Arka ma tak przysłowiowy nóż na gardle, musi wygrywać, ma ciężki terminarz. A co może być atutem Lubinian w tym starciu?
Myślę, że atutem Zagłębia jest przede wszystkim dobra gra, oni się dobrze czują w ofensywie, stwarzają dużo sobie sytuacji. Wprawdzie Arka nie straciła w dwóch ostatnich meczach bramki, ale w ostatnim, przed, przed tymi dwoma spotkaniami straciła kilkanaście bramek. Na Legii pamiętamy, co się stało w tych meczach na Lechii, także Arka jest podatna na, na straty bramki, a z kolei Zagłębie potrafi doskonale kreować sytuację, chociaż w defensywie też popełnia sporo błędów i myślę, że to też jest szansa dla Arki na to, żeby te błędy wykorzystać. Niemniej jednak na pewno Zagłębie pomimo kilku ubytków kadrowych jest faworytem tego meczu, bo ma lepszy jakościowo piłkarzy.
Bartek Białek ma fajne szanse, kilku innych zawodników również fantastyczni skrzydłowi, do tego Starzyński, który potrafi kreować grę i wykorzystać cały fragment gry, także tutaj na pewno faworytem jest Zagłębie Lubin. A co może przemawiać na, na korzyść Arki? To, że Arka jest na musiku, że Arka musi, a wiemy jak to jest. Jak człowiek bardzo musi, to czasami cudów dokonuje i być może to być ten czynnik, który zdecyduje o tym, że Arka zagra dobry mecz.
Mhm. To trenerze, jeszcze tak na koniec, trener odwiedził nas tutaj ostatnio w Lubinie. Może trener zdradzić rąbek tajemnicy, co było powodem wizyty?
Chciałem się spotkać ze sztabem szkoleniowym, z trenerem, z Martinem już się kiedyś poznaliśmy, ja odwiedziłem jego, ale cel mój był inny, <laughs> szczegółowo mówiąc, chodzi o Bartka Białka, chciałem go poznać, nie znałem go wcześniej, bo, bo chłopak nie grał w naszej reprezentacji, nie ukrywam, że patrzymy na niego, robi olbrzymie postępy. We wrześniu mamy zgrupowanie reprezentacji, gdzie zagramy dwa mecze ze Estonią i z Rosją. I nie ukrywam też, że patrzymy pod kątem, że są jednym z tych zawodników, na których będziemy liczyć w tym dwumeczu i nie tylko.
Mhm. To jakby jeszcze trener miał się pokusić o wynik końcowy wtorkowego spotkania?
Znaczy powiem tak, Zagłębie już swój cel osiągnęło, czyli utrzymało się do utrzymania. Arka walczy o utrzymanie. Życzyłbym sobie, żeby był taki wynik, żeby Arka mogła w przyszłym roku znowu Zagłębie zagrać, czyli Arka musi to spotkanie wygrać. Choć zdaję sobie sprawę, że to będzie bardzo trudne zadanie, ale będę się spokojnie z boku.
Jeśli jeszcze nie macie kupionego prezentu dla swojego taty, to zachęcam Was do odwiedzenia klubowego sklepu w galerii Cuprum Arena, gdzie załapiecie się na ostatni dzień dedykowanej promocji. Do wyboru macie nie tylko klubowe ubrania, ale także gadżety, które przypadną do gustu niejednemu kibicowi Miedziowych. Zachęcam Was także do sprawdzenia serii Moja Ekipa, gdzie mój szanowny kolega Ignatowicz rozmawia z byłymi zawodnikami Akademii Piłkarskiej K G H M Zagłębie. Zobaczcie fragment nadchodzącego odcinka.
Opowiedz, jak się mieszkało z byłym zawodnikiem Arsenalu i Bayeru Leverkusen w jednym pokoju.
Pamiętaj, że Paweł jeszcze gra w piłkę, także. <laughs>
A wywołałeś do tablicy Krzyśka Piątka, chyba takiego zawodnika, który w ostatnim czasie no, jedną z takich największych karier zrobił tutaj. Jeżeli chodzi o naszych absolwentów, jak wy go wspominacie, jaki to był piłkarz i jaki to był człowiek?
Ale schodzimy na śniadanie i trener Bożyczko w ogóle mnie nie poznał. Myślał, że to ktoś tam z rocznika...
Testowany przyjechał.
Wyobraź sobie rodziców, jak wróciliśmy.
Że to ktoś z, no, ktoś z rocznika starszego. Później wychodzimy na trening. On tak patrzy. Gali? To ty?
Naprawdę?
No.
Pamiętajcie, że na Instagramie czekamy na Wasze relacje z tego, jak kibicujecie Miedziowym w walce o trzy punkty. Do zobaczenia o osiemnastej przed ekranami. Cześć!